Przeżyłam z tobą tyle lat, choć w oczy miał mi nieraz grać. Przy tobie się nauczyłam żyć, przy tobie śniłam swoje sny. Przeżyłam z tobą tyle lat, oddałam ci swój cały świat. I chociaż wiem, jak smakują łzy, dziś nie żal mi przeżytych dni.
Ona czuje we mnie pieniądz. Wystroiła się jak pieniądz. Patrzy na mnie mega pieniądz, bo wyczuła we mnie pieniądz.
Szelest musi być.
Mało tych chłopaków na tym.
Będziesz przebierać.
W niedzielę 30 czerwca odbyły się wybory na sołtysa wsi Odrzykoń i członków Rady Sołeckiej. Oto relacja z tego dnia.
Parafii będzie wyciągał.
Chciałam zapytać, czy była pani głosować na sołtysa w niedzielę?
Proszę?
Na sołtysa w niedzielę.
Ja, pani, nie byłam, bo krzyż mnie boli.
Proszę?
Mnie krzyż boli, panie, tak mnie krzyż boli, do kościoła nie mogę iść, tak mnie krzyż boli.
Czyli krzyż panią boli, ale tu na autokar przyjechał specjalnie do państwa.
Tak mnie boli, pani, ja nie mogę, tak mnie boli, tak mnie boli krzyż.
Czyli głosować pani nie poszła?
Nie, bo ja nie mogę, ja nie mogę, panie.
A jakby ten autokar tu pod dom podjechał, to by pani poszła?
Pani, ja nie mogę, kto by z dziadkiem siedział, ja nie mogę wyjść.
Czy była pani w Łożoli na sołtysa w niedzielę?
Na co?
Na sołtysa w niedzielę w autobusie.
Tak, nie.
Dlaczego?
Bo ja byłam w domu, chora byłam, nogi mnie bolały, tak mnie skurcz nogi brał.
A jakby ten autokar tu pod dom podjechał, to by pani poszła?
Ha, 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 panie, nie mam czasu, nie mam czasu, do widzenia.
5 października członkowie Koła Gospodyń Wiejskich wraz z mieszkańcami i zaproszonymi gośćmi świętowali jubileusz 115-lecia istnienia Koła Gospodyń Wiejskich. Skrót wydarzenia.
Lat młodości jest tak mało, za to starość wlecze się. Jeszcze by się pofruwało, ale nie pasuje mnie. Używaj, dziewczyno, póki jest młoda, ja nie używałam, teraz mi szkoda. Młodość i uroda szybko pójdzie w dal, a potem ci będzie żal. Używaj, dziewczyno, póki jest młoda, ja nie używałam, teraz mi szkoda. Młodość i uroda szybko pójdzie w dal, a potem ci będzie żal.
Gdyby młodość się wróciła, rozum został ten, co mam. Już by nic nie przegapiła, oj dziewczyny, mówię wam.
Używaj, dziewczyno, póki jest młoda, ja nie używałam, teraz mi szkoda. Młodość i uroda szybko pójdzie w dal, a potem ci będzie żal. Używaj, dziewczyno, póki jest młoda, ja nie używałam, teraz mi szkoda. Młodość Uroda szybko pójdzie w dal, a potem ci będzie żal.
Ja żałuję swej młodości, choć spóźniony jest mój żal. Teraz kapcie mnie czekają, różaniec i ciepły szal.
Używaj, dziewczyno, póki jesteś młoda, ja nie używałam, teraz mi szkoda. Młodość i uroda szybko pójdzie w dal, a potem ci będzie żal. Używaj, dziewczyno, póki jesteś młoda, ja nie używałam, teraz mi szkoda. Młodość i uroda szybko pójdzie w dal, a potem ci będzie żal.
Kiedy w lustrze się przyglądam, to mi z oczu płyną łzy. A jak wyjdę na ulicę, to mi z żalu serce drży.
Używaj, dziewczyno, póki jesteś młoda, ja nie używałam, teraz mi szkoda. Młodość i uroda szybko pójdzie w dal, a potem ci będzie żal. Używaj, dziewczyno, póki jesteś młoda, ja nie używałam, teraz mi szkoda. Młodość i uroda szybko pójdzie w dal, a potem ci będzie żal.
Hej dziewczyny, używajcie, póki jeszcze macie czas. Bierzcie przykład z tej piosenki, starość nie zaskoczy was.
Używaj, dziewczyno, póki jesteś młoda, ja nie używałam, teraz mi szkoda. Młodość i uroda szybko pójdzie w dal, a potem ci będzie żal. Używaj, dziewczyno, póki jesteś młoda, ja nie używałam, teraz mi szkoda. Młodość i uroda szybko pójdzie w dal, a potem ci będzie żal.
13 listopada w Filharmonii w Rzeszowie odbyło się uroczyste ogłoszenie wyników konkursu Piękna Wieś Podkarpacka. W głosowaniu internautów zwyciężył
Odrzykoń. Najmłodsi jego mieszkańcy tak świętowali ten sukces.
Siwy szuka. Siwy szukał, szukał.
Co?
Siwy nie mógł znaleźć partnerki.
Co mówisz, tak zobacz.
Dziś wysek. Ależ no nie. Ja, wydawało mi się, aby się ktoś wołał siwy.
Kurwa, tam coś robi siwego.
Zielony do Begiego.
Nie znam taniec, nie znam. You can dance.